Hej, witajcie w ludzie, tu Sajoken i dzisiaj gramy w Minecrafta. Stworzymy sobie nowy świat hardcore. Najpierw nazwiemy go hardcore. Hardcore. Tu zostawiamy. I zaczynamy. Jeśli ktoś nie wie, to hardcore polega na tym, że po śmierci nasz świat się usuwa. Czyli gramy do pierwszej śmierci. Zobaczymy, ile wytrzymam. Jak zawsze najpierw zbieramy drewno. Okej. Myślę, że z 15 na początek. Na dzisiejszy odcinek plan jest taki, że musiałem włączyć stoper. Znajdujemy sobie kryjówkę i myślę, że tyle w tym odcinku tu zdążymy. Okej, wybaczcie mi to krótkie cięcie, ale wołali mnie rodzice, musiałem na chwilę zejść. No da, 14 starczy. <clears throat> Jeszcze trochę trawę wysoką. Dobra. Jedno, dwa, trzy zboża starczy. O, i owieczki. Super. Tylko trochę szkoda mi ich bić, no trudno. Wracaj, owieczko. Nie wiem, czy wy też to zauważyliście, ale właśnie w wersji 1.1 jest strasznie mało owiec. Nie no, przydałoby się, bym miał łóżko, bym mógł iść spać. Dobra, bijemy. Najgorsze jest to, że nie wiem, ile już nagrywam. Więc możliwe, że po prostu pierwszy odcinek będzie w dwóch partach. I jeszcze jedną wełnę. Tu.
Takie zacinanie właśnie będzie tylko na początku. Bo jednak świat się renderuje dopiero. A to też jest spowodowane tym, że aktualnie wstawiam filmik z Stalkera z Prypeci, odcinek pierwszy. Zachęcam was do oglądania. Dobra, tu mamy morze. Ocean, dobra, nieważne. Wodę, ale super to wygląda. O, wioska! Też super, na początku możemy w wiosce przejmiemy jakiś domek i osiedlimy się w wiosce. A potem, jak już będziemy lepsi w ogóle, to... Ale super miejscówka. Super mamy miejscówkę tą wioskę. Wioską. To po prostu odejdziemy od nich. Będziemy wędrować tak dalej. Może... O, jest malutka, to możemy ją rozbudować. O własny domek właśnie. O tak, czuję to. Jeszcze kaktus. Ogrodzimy ją. A jak właśnie w najnowszej wersji 1.2 mają dojść te najazdy zombie, to wtedy ogrodzimy, zrobimy coś. O, zobaczcie, diamenty, jabłko, zbroja. Super. Już mamy diamenty, zobaczcie, jak to się opłaca. Brawo. Zacznij nieduża wioseczka. Fajnie. Już mi się mylą trochę klawisze. Biblioteka. Błąd cieni. W wersji 1.2 będzie coś takiego, że ci NPC-ci będą pamiętać swoje wioski i będą do nich w nocy wracać. Wybuduję się, myślę, tutaj, tak naprzeciwko tej kuźni. Będę miał blisko. Tam nie ma szyb? No, nie ma szyb. Muszę zachować ten właśnie styl taki kobel. I to... Jakby to zrobić? Zacznijmy od tego, że potrzebuję kobla. Jakby go zdobyć tutaj? Moją obecną sytuację. Czemu w ogóle nie macie zboża? Ej. Będę musiał wam zasiać. Mam dość daleko, żeby zdobyć ten kobel, no trudno.
Renderuje się, renderuje. Dobra, będę chodził po prostu tam teraz po kobel, tylko gdzie jest słoneczko? Słoneczko jest prawie południe. Albo już minęło południe. Ale zdążę wrócić. Bardzo fajna miejscówka, bardzo mi się podoba. I mamy wioskę. Teraz myślę nad nazwą, bo trzeba jakoś nazwać tą serię. Jako że to jest hardcore. Mieszkamy w wiosce przy oceanie. To może... Młody górnik i morze? <laughs> Wypłyniemy kiedyś na morze i w ogóle. Nie wiem, wymyślę jeszcze coś. Tylko teraz skupić się lepiej na koblu, a nie na gadaniu. Wo. Dobra, nic nie mówię. Gravel, ale tu mamy dalej. Trochę żal mi tego żelaznego, ale no trudno. Pamiętajcie, nigdy nie kopcie pod sobą. Parę razy straciłem wiele cennych przedmiotów w ten sposób. Znaczy, że i tak będę kopał, ale cicho. Wągiel by się przydał. Nie, nie ma. O, jest! O, właśnie chciałem kopać pod siebie. Może zrobimy tak. No brawo, wróciłem. No zobaczcie, mamy wągiel. Jesteśmy w domu. O, brawo ja. Ile jabłuszko? Mam 3 jabłuszka, 2 chlebki. Jabłuszko chyba o 1,5 serduszka, jeśli dobrze pamiętam. Ale na razie nie jest tak źle, nie muszę na razie. Kopiemy dalej. Gravel. Brawo. Wow.
Sandstone, czyli jesteśmy gdzieś blisko plaży. Jeszcze zobaczcie na wygląd serduszek. W innych trybach wyglądają one inaczej, nie mają chyba tych takich ciemniejszych kresek. To właśnie oznacza, że jesteśmy w trybie hardcore. To taka ciekawostka dla was. Jeszcze jeśli mi nie wierzycie, to zobaczcie sobie trudność hardcore. Wybaczcie za SMS-a. Ile mamy kobla? Dobra, dobijamy do staku. I na razie więcej nie będę potrzebował. Może sobie tędy wyjdę. To jest plaża. Dobra, myślę, że mam już ten stack. No. Ściemnia się. Chyba tą noc spędzę w kuźni. Zobaczcie, jak pięknie. To biegniemy. Bardzo podoba mi się, że wprowadzili tutaj sprint. Bardzo pożyteczne. Oj, lag. Niech kaktusy sobie rosną. Dobra, naprawdę ściemnia się, wracamy do domku. Teraz pytanko. Pierwszą noc spędzę chyba w kuźni. Myślę, że się nie obrażam. Stworzymy craft table i teraz ruchy i drzwi. Na szczęście w tej wersji jeszcze zombie nie mogą niszczyć drzwi. To mnie bardzo ratuje. Mam wełnę, widzicie, jak się przydała. Ale myślę, że na tym zakończymy ten odcinek. Nie wiem, ile go kręcę, więc możliwe, że jednak go nie zakończę. O, mamy, zobaczcie, kaktusa za oknem. Dobra, to ja wam bardzo dziękuję. Na razie, do zobaczenia, subskrybujcie. Czołem, hej.